Witajcie pierwszaki! Dziś pokażę Wam doświadczenie związane z barwieniem kwiatów. A w jaki sposób zabarwić kwiaty? Doświadczenie jest bardzo proste. Zobaczcie sami. W doświadczeniu potrzebne nam będą szklanka, atrament, woda, nóż i kwiaty. Pierwszym krokiem doświadczenia jest wlanie atramentu do szklanki. Następnie należy dodać wody. Kolejnym etapem doświadczenia jest przekrojenie łodygi kwiatów na dwie części. Teraz wkładamy kwiatki do szklanki z wodą i atramentem. Spójrzcie, co stanie się z kwiatkami. Tak wyglądają kwiatki po dwunastu godzinach. Po dwudziestu czterech godzinach zauważamy, że kwiaty zabarwiły się na kolor niebieski, a po czterdziestu ośmiu godzinach widzimy, że kolor kwiatów stał się bardziej intensywny. Podobny efekt widzimy po siedemdziesięciu dwóch godzinach. Czy wiecie, dlaczego kwiaty zmieniły kolor? Jest to proces barwienia kwiatów, który polega na tym, że poprzez nacięcie łodygi i umieszczenie jej w roztworze z atramentem, roślina czerpie barwnik najpierw z naczynia łodygi, a potem do płatków, która w efekcie zmienia kolor na taki, jaki był kolor barwnika.